Witam dziś serdecznie z pięknego, słonecznego Schwarzwaldu. Dziś w serii Wykładnicza Ekonomia porozmawiamy o efekcie Dunninga-Krugera. Co to jest, skąd się wzięła ta dziwna nazwa, dowiesz się po przerwie w następnej części. Do zobaczenia. Zanim zaczniemy na temat efektu Dunninga-Krugera, zapisz się tutaj na newsletter. Pod filmem jest link newsletter kropka indywidualista kropka p l, żeby być informowanym na temat, czy o bieżących filmach, o nowych filmach, o live'ach, które robię dosyć regularnie przed live'em, żebyś po prostu nie przegapił tych materiałów. Często to są dosyć pilne materiały i trzeba szybko działać. Oczywiście będziesz też informowany o wywiadach ze mną na innych kanałach, może o artykułach o mnie, ze mną, o jakichś innych wydarzeniach. Także, żeby tego nie przegapić, zapisz się tutaj pod filmem. Dobra, zaczynamy z Dunningiem Krugerem. Co to jest ten efekt, skąd to się wzięło? Więc nazwa, ta dziwna nazwa wzięła się po prostu od dwóch nazwisk, dwóch naukowców, Davida Dunninga i Justina Krugera z Cornell University, i oni w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym zaobserwowali dosyć dziwną zależność. Znaczy zaobserwowali, że ich słabi studenci są bardzo pewni siebie i przeceniają swoją wiedzę, natomiast ich dobrzy studenci po prostu są bardzo skromni i nie doceniają swojej wiedzy, tak? Znaczy przeceniają negatywnie swoją wiedzę i myślą, że gorzej wypadną w testach. I rzeczywiście oni zrobili serię eksperymentów, żeby zobaczyć, czy, czy tak jest w rzeczywistości, czy to można jakoś statystycznie dowieść, i rzeczywiście zaobserwowali taką zależność. I nazwali to efektem Dunninga-Krugera, czy został nazw- nazwany po ich tam eksperymentach i ich publikacjach. To znaczy, że ludzie o niskich umiejętnościach albo niskiej wiedzy w danym zakresie, w danej dziedzinie, oni po prostu przeceniają swoją wiedzę i w ogóle nie są nawet w stanie ocenić swojej, swojej wiedzy, jak mało wiedzą. Natomiast ci, którzy bardzo dużo wiedzą w danym zakresie albo są po prostu mają duże umiejętności, oni nie doceniają swojej, swojej wiedzy w tym zakresie i myślą, że są po prostu gorsi. I oni to tak wytłumaczyli, że ci, którzy mają słabą wiedzę, oni mają jakby wewnętrzne pobudki ku temu, to znaczy oni nie mają możliwości w ogóle ocenienia swojej wiedzy i nigdy się nad tym jakby nie zastanawiali i z tego względu myślą, że po prostu dużo, dużo wiedzą, tak, że coś wiedzą na ten temat. Natomiast ci, którzy wiedzą dużo, czy mają duże umiejętności, oni mają jakby zewnętrzne pobudki do, do tego błędu oceny swojej wiedzy, to znaczy, że oni myślą, że wszyscy inni wiedzą przynajmniej tyle samo, co oni i i dlatego oceniają swoją wiedzę niżej w stosunku do innych. Późne eksperymenty tam były różne, miały różne wyniki, też przeprowadzone przez różnych ludzi, ale na pewno co do tej pierwszej grupy to można potwierdzić eksperymentalnie. To znaczy, że ludzie o słabej wiedzy, o niskich umiejętnościach mają taką naiwność, mają taką naiwną wiarę w swoje umiejętności i swoją, swoją wiedzę. Z drugiej strony to już nawet mądrość ludowa mówi o tym, że jak nie wiesz nic, to myślisz, że wiesz wszystko, natomiast czym więcej wiesz, tym bardziej sobie zdajesz sprawę z tego, jak mało wiesz. Tak? Różne tam prądy filozoficzne, ale to przeszło w zasadzie do mądrości ludowej, że to chyba Sokrates był, tak? Że wiem, że nic nie wiem, tak? To jest jakby takie osiągnięcie najwyższej e, mądrości filozoficznej, to jest zdanie sobie sprawy, jak mało się wie i że w zasadzie nic się nie wie i wszystko jest jakby relatywne i do wszystkiego są wyjątki, nie ma jakby e, takich reguł i tak dalej. No to jest już takie bardzo ekstremalne podejście do tego, ale tutaj mówimy tylko o efekcie psychologicznym, o samoocenie e, w przypadku Dunninga-Krugera. E, no i właśnie e, to jest ten, ten efekt psychologiczny, tak to się nazywa. E, to proste stwierdzenie, można by było powiedzieć, albo try, trywialne, że ludzie, którzy nic nie wiedzą, myślą, że pozjadali wszystkie rozumy, natomiast ci, którzy naprawdę mają wiedzę, mają w sobie skromność i zdają sobie sprawę, ile im jeszcze brakuje i ile jeszcze muszą się nauczyć i dowiedzieć. Ciekaw jestem waszych opinii, proszę tutaj o komentarze, jak to można by wykorzystać w życiu i przede wszystkim w biznesie, bo szczerze mówiąc nie wpadł mi żaden pomysł na to, jakby to można było wykorzystać w biznesie. To tyle na dziś. Myślę, że Ci się podobało. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Daj mi łapkę w górę, jeśli tak, w dół, jeśli nie. Zasubskrybuj, jeśli tego nie zrobiłeś, ale przede wszystkim zapisz się tutaj do newslettera. Pod spodem jest link newsletter kropka indywidualista kropka p l, żeby dostawać właśnie powiadomienia o moich nowych filmach, o live'ach, o wywiadach ze mną i tak dalej, i tak dalej. Podziel się tym wideo z, z bliskimi, ze znajomymi, kiedyś Ci za to podziękują. Ja tutaj dużo mówię właśnie o ekonomii, tu w tym wypadku eks-, eksponencjalnej, wykładniczej ekonomii, ale mówię zasadniczo o ekonomii, o pieniądzu, mówię o robieniu wielkich rzeczy w życiu i w biznesie, mówię o tym, jak myślą, jak działają najlepsi przedsiębiorcy świata, jak myślą i działają miliarderzy, z którymi na co dzień mam do czynienia. Także jeśli ten film Ci się podobał, to zapraszam Cię do moich innych filmów. To tyle na dziś. Z pięknego Schwarzwaldu życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.